Siemandero. Jakiś czas temu firma Banggood przysłała mi do przetestowania taki oto przenośny oscyloskop, czyli skopometr. Z tego co zauważyłem, w polskim internecie nie ma jeszcze recenzji tego sprzętu, także jeżeli jesteście zainteresowani, jeśli jesteście na kupnie takiego kieszonkowego oscyloskopu za kilkaset złotych, to zapraszam do oglądania. Na początek zobaczmy, co przychodzi do nas w pudełku. Mamy tutaj nasz skopometr w takim futerale. Proszę bardzo. Kabel mikro USB do ładowania. Niestety nie ma możliwości podłączenia do komputera. Akcesoria do sondy. Sondę oscyloskopową. Taka najtańsza, ale ważne, że jest. Instrukcja obsługi po angielsku oraz kartę charakterystyki naszej sondy. Szybki rzut oka na parametry. Tutaj mamy wymiary wyświetlacza, pasmo przenoszenia 120 MHz, częstotliwość próbkowania 500 megasampli na sekundę, szerokość ekranu 12,8 działki, impedancja wewnętrzna 1 MOhm, czułość wejściowa napięciowa 50 mV na działkę do 100 V na działkę, podstawa czasowa od 6 nanosekund do 50 sekund, tryby wyzwalania, standardowo jak w każdym oscyloskopie, możliwość wybrania zbocza opadającego lub narastającego w przypadku wyzwalania, maksymalne napięcie przy ustawieniu sondy razy 1 80 V peak to peak, przy tłumieniu razy 10 800 V peak to peak, prosty generator wyjściowy przebiegu prostokątnego o czterech częstotliwościach. Tutaj mamy wypisane akcesoria. Możliwość zapisania 2500 przebiegów w pamięci oscyloskopu. Dokładność pomiaru napięcia 10%, częstotliwości 1%. Możliwość pomiaru 12 parametrów sygnału. Bateria litowa. Czas pracy około 8 godzin standby. Z tego co ja sprawdziłem, jest to pomiędzy 5 a 6 godzin, w zależności prawdopodobnie od intensywności podświetlenia, której mamy 8 poziomów. Napięcie i prąd ładowania, wymiary, no i sprzężenie DC-AC, czyli standardowo jak w każdym oscyloskopie. A tak prezentuje się nasz bohater. Urządzenie jest kompaktowe, mieści się w średniej wielkości dłoni w ten sposób. Obudowa wykonana jest z plastiku, ale jest to plastik dość dobrej jakości. Sprawia wrażenie grubego i w miarę odpornego na uderzenia czy inne czynniki zewnętrzne. Nie ma tu żadnego trzeszczenia.
Także sama konstrukcja jest całkiem solidna, przygotowana do przenoszenia. Tutaj po bokach mamy takie silikonowe chwyty. Pod jednym z nich znajduje się gniazdo ładowania micro USB. Na górze mamy gniazdo sondy oscyloskopowej oraz wyjście generatora do kalibracji tej sondy. Natomiast na dole przycisk włączania urządzenia. Włączmy sobie nasz oscyloskop. Co można od razu zauważyć, urządzenie uruchamia się w kilka sekund. Dla porównania Rigol 1054Z oscyloskop biurkowy uruchamia się około 30 sekund. Także tutaj duży plus za to, że przyrząd jest gotowy praktycznie po wyjęciu go z kieszeni do pracy. Przejdźmy teraz do omówienia funkcji oscyloskopu, ale zanim to zrobimy, wykonamy sobie kompensację sondy pomiarowej. Tutaj mamy wyjście naszego generatora 1 kHz. Sonda jest podłączona. Tłumienie ustawione jest na razy 10. I kręcimy sobie trymerem do momentu, aż będziemy mieć ładny, prostokątny przebieg. Myślę, że tyle wystarczy. Zarówno interfejs, jak i sterowanie niewiele różnią się od większości oscyloskopów dostępnych na rynku. Także jeżeli mieliście już możliwość korzystania z takiego sprzętu, nie będziecie mieć żadnych problemów z konfiguracją tego urządzenia. Przejdźmy sobie szybko do menu. Opcja Waveform to jest taki menedżer naszych zapisanych przebiegów, taka galeria. Możemy sobie tutaj wejść, wybrać dowolną pozycję, klikamy OK. Pokazuje nam się zapisany przebieg. Tutaj sobie nawigujemy. Urządzenie nie ma możliwości wysyłania tych przebiegów do komputera przez kabel. Znajdują się one tylko w pamięci wewnętrznej. Natomiast wszystkie wartości napięciowe i czasowe zapisują się. Mamy możliwość zobaczenia tych wartości poprzez kliknięcie przycisku F1 lub F2, jeżeli chodzi o parametry czasowe. Tym przyciskiem usuwamy jeden przebieg, natomiast tym przyciskiem wszystkie. Klikamy menu, wychodzimy z powrotem. Jak wyłączyć to irytujące pikanie? Już Wam pokazuję. Klikamy menu, strzałka w górę, beep, off i już mamy spokój. Kolejna opcja voltage to są parametry napięciowe, tylko w tym przypadku nie te, które wyświetlają się tutaj, a takie, które będą się wyświetlać tutaj. Możemy sobie wybrać kilka naraz.
Po wyjściu wyświetlają nam się tutaj. Analogicznie time, czyli parametry czasowe, to samo. Tutaj możemy sobie ustawić częstotliwość generatora na tym wyjściu, na tym kółeczku. Mamy do wyboru 4 częstotliwości zgodnie z instrukcją. Tutaj mamy automatyczne ustawienie triggera na 50%. Tutaj mamy autokalibrację. Tutaj możemy sobie ustawiać poziomy podświetlenia. Tą opcją włączamy, wyłączamy podziałkę. No i tutaj już przejechaliśmy z powrotem na brzęczyk. Ok, może zróbmy sobie jakieś pomiary z generatora. Niestety mam generator tylko do 6 MHz i to jeszcze takiej podłej jakości. No ale postaram się tutaj coś ustawić. W tym momencie mam ustawione 1006 Hz, amplitudę około 5 V, peak to peak. Dajmy sobie auto. No i co? Mamy 1 kHz. Zmierzona amplituda peak to peak około 4,8 V, czyli mieści się to w tej specyfikacji 10%. Jedziemy dalej. 5 kHz i 8 Hz. No, amplituda prawie taka sama, bez zmian. Jedziemy dalej. Może teraz trochę więcej. Mamy 100 kHz ustawione. No i proszę bardzo, amplituda nie spadła, 100 kHz praktycznie. Bardzo ładnie. Jedziemy dalej. Może 500 kHz. No, mam 500,5 kHz na generatorze. Proszę bardzo. Jedziemy dalej. Może 1 mega 4 kHz. Bardzo ładnie to wygląda. Amplituda praktycznie nie spadła. No i damy maksa, czyli tam ponad 6.
Tutaj mam 6,195. Ile nam pokaże? No, między 6,250 a 6,170. Jakoś tak się waha tutaj. No ale chyba jest w specyfikacji. Amplituda spadła dość mocno na 4,18 V. Przy 6 MHz dopiero to jest dość spory spadek, no ale niestety dalej już nie jestem w stanie wygenerować nic więcej. Co warto tutaj zauważyć, zobaczcie, jak zmieniam częstotliwość na generatorze, jak fajnie reaguje ten oscyloskop, praktycznie bez żadnego opóźnienia. Także to jest spoko. No i co, zmieńmy sobie jeszcze może na trójkąt, prostokąt. Bardzo sprawnie reaguje na zmiany przebiegu. Także tak to wygląda. No amplituda mieści się w specyfikacji, no ale mamy niestety tylko 6 MHz z hakiem. Także to jest wszystko, jeżeli chodzi o pomiar z generatorem. Może przejdziemy sobie do czegoś praktycznego. Dobra. Przypuśćmy, że mamy takie urządzenie. Chcemy zdiagnozować rezonator kwarcowy. Czy pracuje? Sprawdźmy, czy ten oscyloskop nam coś pokaże. Proszę, mamy jakiś przebieg. Dajmy sobie auto. I ustawmy sobie może na AC. Teraz dajmy auto. O, średnio mu to idzie. Czasem się wbije, czasem nie. O, jest, proszę bardzo. Mamy kwarc zegarkowy 32,6. Tutaj nam pokazuje 32,8 kHz. Jest sprawny. Jedziemy dalej. Tutaj mamy rezonator 12 MHz. Zobaczmy, czy on działa.
Proszę bardzo, 12 mega. Tutaj widać, jakie są możliwości graniczne tego oscyloskopu. W przypadku tłumienia razy 10 mamy tylko 500 mV na działkę. Przy takim małym ekranie to są, tutaj mamy sygnał peak to peak około 700 mV. No to są niecałe dwie działki, także będzie dość mały i nie da się go bardziej powiększyć. Także to trzeba mieć na względzie. Ale wyświetla się w miarę ok. Pokazuje częstotliwość. Jesteśmy w stanie stwierdzić, czy rezonatory pracują. Także spoko. Sonda lambda. Ok, muszę przyznać, że jak do tej pory przyrząd radzi sobie bardzo dobrze. Czas na jakieś poważniejsze pomiary. Jak już się pewnie domyślacie, będę mierzył napięcie z sieci. Tutaj się już wstępnie przygotowałem. Zaizolowałem sobie tę sondę, no bo wiadomo, tutaj jest blaszka od masy. Tak samo jest połączona z tym, no ale tutaj nie będę wkładał palców, także to zostawiłem. Ustawiłem sobie czułość na 100 V na działkę. Włączam wtyczkę do gniazdka. Sonda razy 10. No i zobaczmy, co my tu mamy. Spójrzcie, co tu się dzieje. Niestety, ale z jakichś przyczyn ten przyrząd zawyża wartość sygnału i to dość poważnie. Zobaczcie, on twierdzi, że w gniazdku mam 723 V peak to peak. Przebieg nie mieści się na ekranie. No i wygląda tak, jakby on to po prostu zmierzył. No a przecież tak nie może być. Także coś tu jest grubo nie tak i nie zmienia się to w zależności od zakresu. Zobaczcie, ustawię nawet 50 V na działkę. Również jest to samo. Jeszcze sprawdzę, czy czasem nie jest problem z sondą pomiarową. Na szczęście mam kilka sond ze swojego oscyloskopu, także już ją przekładam.
No ale ewidentnie coś jest nie tak. Jestem bardzo zawiedziony, bo chciałem Wam w przyszłości pokazywać pomiary na urządzeniach podłączonych do sieci, zasilaczach impulsowych i tak dalej. No a jak wiemy, taki przyrząd jest do tego idealny, bo nie ma połączenia galwanicznego z siecią, także można bez problemu mierzyć sobie co chcemy. No i nie wiem, co o tym myśleć. Czy on jest uszkodzony, czy tak jest zrobiony. Ciężko mi powiedzieć w tym momencie. No na pewno go nie będę próbował naprawić w tym filmie, ale zobaczymy w przyszłości, może do niego zaglądnę. Muszę przyznać, że jestem zawiedziony, bo to była funkcja, której najbardziej oczekiwałem w tym przyrządzie. No ale nic, sprawdzę sobie jeszcze z inną sondą. Zaraz wracam. Dobra, mam założoną sondę z Rigola. Tutaj jest oryginalna sonda z tego przyrządu, żeby nie było. W poprzednim pomiarze miałem jeszcze takie niedopatrzenie, bo dałem sprzężenie DC. Tutaj już ustawiłem z powrotem na AC, tak jak powinno być teoretycznie. Wpinam do gniazdka i zobaczmy. No i niestety, ale jest to samo. Nawet to napięcie szczytowe mam jeszcze większe w tym momencie, 737 V. Sonda nie ma tu znaczenia. Problem jest w urządzeniu. Rzućmy jeszcze szybko okiem na to, co jest w środku. Zobaczcie, urządzenie jest zasilane ze standardowego akumulatora 18650. Sercem urządzenia jest jakiś mikrokontroler ARM. Natomiast jeżeli chodzi o przetwornik analogowo-cyfrowy, jest to AD9288. Jak możemy zobaczyć w danych katalogowych producenta tego przetwornika, jest on dwukanałowy i ma 100 megasampli na sekundę, także w żadnym wypadku nie można tutaj uzyskać 500 megasampli, więc tutaj producent troszkę podkoloryzował parametry tego urządzenia. Podsumowując, generalnie gdyby nie ta ostatnia wpadka z pomiarem napięcia sieciowego, przyrząd byłby naprawdę spoko. Używałem go przez tydzień po 8 godzin, mierzyłem wiele różnych przebiegów i nie miałem żadnych problemów. Niestety, jak mogliście zobaczyć przy napięciach sieciowych, coś się tutaj dzieje niedobrego. Nie jestem pewien, czy jest to wina tylko mojego egzemplarza, czy wszystkie są tak wyprodukowane. Jeżeli ktoś z Was ma już ten oscyloskop, bardzo proszę o taką informację w komentarzu, czy w Waszym przypadku dzieje się to samo, co u mnie przy pomiarze napięć sieciowych. Myślę, że będzie to bardzo cenna informacja dla ludzi, którzy chcieliby się zaopatrzyć w taki skopometr. Będę jeszcze badał ten temat, może uda mi się naprawić ten oscyloskop. Może zrobię film z tego, zobaczymy.
Tak czy inaczej, no wszystko Wam pokazałem. Jeżeli chcielibyście kupić ten oscyloskop ze sklepu Banggood, bardzo proszę kliknijcie w link w opisie pod filmem. Sprzedawca przygotował specjalny kupon dla moich widzów, a ja również dzięki temu będę mógł testować więcej takich urządzeń w przyszłości. No i to na tyle. Trzymajcie się, do następnego filmu, który będzie już niedługo.